Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to gardzi. Mamy trzy rodzaje pogardy dzisiaj. Pogardy względem uczniów, a jeśli ktoś gardzi uczniami, to gardzi Panem, a jeśli gardzi Panem, to gardzi Ojcem. I z jednej strony można powiedzieć, to balsam na serce chrześcijan. A dla mnie to jest rawnek sumienia. Pytanie o to, czy ja nie jestem tym, który gardzi. Bo Miejsce Ewangelii, we wspomnienie choćby Święty Anioł Stróżu, wprawdzie nie będziemy czytać tej Ewangelii 2 października, ponieważ jest niedziela, no i aniołowie muszą ustąpić pamiątce Stania pańskiego. Ale przypomnijcie sobie słowa, które wtedy padają. Baczcie, abyście nie gardzili tymi małymi, bo ich aniołowie wpatrują się w oblicze Ojca Niebieskiego, mówi Jezus. I to, co powinno być dla nas jakąś jedną z największych przestróg, to właśnie to, aby nie gardzić drugim człowiekiem. Bez względu na wszystko, bez względu na to, w jakim my jesteśmy w położeniu, albo w jakim jest ktoś inny, nie możemy gardzić drugim, bo jest to obrzydliwością w oczach Pana. Strzeżmy się tego. Niech nas błogosławi Bóg wszechmogący. Ojciec i Syni Duch Święty, Amen. A ja Was zapraszam dzisiaj jutro i pojutrze na targi książki katolickiej do, do arkad kubickiego w Warszawie. To tam, gdzie Zamek królewski, tylko troszeczkę pod nim. I tam jesteśmy, słuchajcie, do niedzieli włącznie. Tam podpisujemy książki, no i chcemy się z wami spotkać, więc bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszamy.